Dzień dobry, z tej strony Wojtek Kaczmarczyk. Przejechaliśmy ponad siedemset kilometrów, aby odwiedzić targi, na których wystawia się ponad tysiąc wystawców. A wszystko po to, aby pokazać Wam, jak wygląda praca przedstawiciela handlowego firmy Cortex na tym wydarzeniu. Więc chodźcie ze mną do środka. Witam Cię, Zbyszku.
Cześć Wojtek.
Jesteśmy już na Waszym stanowisku. Powiedz mi, co to są za targi?
European Coatings Show to największe targi tego typu w Europie. Odbywają się co dwa lata. Myślę, że pod sto tysięcy odwiedzających, także ogromna impreza.
Okay.
No tutaj się zbiera cała, wszystkie firmy, które e, działają w zakresie farb i powłok.
No właśnie, czytałem, że to są branża powłok. Co możemy o tej branży więcej powiedzieć?
Coating, czyli wszystko, co, co pokrywasz, tak, wszystko, co, e, w, co jest pokryciem, no farby to wiadomo. No i oczywiście w, w, towarzyszy tem, temu również impreza, która jest taką konferencją naukową, gdzie przyjeżdżają pracownicy działów R and D, którzy chcą poznać albo prezentują nowe rozwiązania w zakresie właśnie farb i, i powłok.
No tak.
Generalnie ideą te, tego, tej, tej, tej imprezy, tego wydarzenia jest właśnie prezentacja najnowszych rozwiązań w zakresie właśnie tego, czym pokrywamy i czym malujemy. Wystawcy, wiadomo, są z całego świata, przyjeżdżają tutaj i z Ameryk, i z Azji, chociaż większość oczywiście to są wystawcy europejscy, ale również bardzo duże koncerny, bardzo duże grupy międzynarodowe. Myślę, że z każdego kraju tutaj będzie ktoś.
Mhm.
Każdy ma tu jakiś interes do, do załatwienia.
No właśnie, bo takie targi to jest fajne miejsce, gdzie można tych wystawców czy też inne firmy w jednym czasie poznać, porozmawiać, bo jakbyś miał jechać powiedzmy co jakiś czas do jakiejś firmy, tu do Japonii, tu do, do Chin, tu do Europy, tu do kogoś, to sporo czasu by ci to zajęło, a tutaj mamy to wszystko skondensowane.
Tak, absolutnie tak.
Czyli takie trzy dni można porównać, intensywne trzy dni na targach można porównać do pracy przedstawiciela handlowego powiedzmy w przedziale, nie wiem, dwóch tygodni?
Tak, absolutnie tak, może nawet i więcej, tak, bo w, wszystko zależy od geografii, jak, jak, z, jak z, organizować spotkania z firmami, które są w, w różnych krajach.
Mhm.
Tutaj wszyscy przyjeżdżają w jedno miejsce, tak?
No i super, czyli jest, jest potencjał w takiej imprezie i ja Cię też, Zbyszku, już nie zatrzymuję, wiem, że za dziesięć minut masz pierwsze spotkanie, później Cię jeszcze złapię, zapytam, jak wyszło, czy dopiąłeś jakiegoś deala, czy mamy nowy kontrakt, a ja przechodzę do kolejnego pracownika.
Ja tak, ja muszę lecieć. Mhm. Tak, dokładnie.
Dzięki.
Dzięki.
Hej.
Teraz jest ze mną Jonasz, witam Cię serdecznie, kierownik do spraw kluczowych klientów.
Cześć Wojtek. Tak, międzynarodowo można to rzec Key Account Manager w Cortexie.
Okej, i na takich targach, jako już dopinanie deali, czy raczej szukanie ich, czy jak to wygląda?
E, tak i tak, bo tutaj wystawiają się producenci, dystrybutorzy, jako wizytatorzy również tutaj przyjeżdżają potencjalni klienci i osoby, które mogły być zainteresowane, zainteresowane naszymi produktami z naszej oferty.
Mhm.
Sytuacja wygląda tak, że jeśli spotykamy się z klientem, który jest już w naszej bazie danych, już mamy z nim zbudowane jakieś relacje, to ustala się z nim ewentualne przyszłe zamówienia, to czego będzie potrzebował, lub już przedstawiamy mu konkretną ofertę, gdzie już jesteśmy wcześniej przygotowani, to mamy wcześniej research zrobiony. A jeśli jest nowy klient, nowy potencjalny dostawca lub klient, to badamy swoje potrzeby nawzajem, poznajemy jego asortyment. Osobiście jeśli się dowiemy, co produkują, czym się zajmują, to możemy łatwiej już sobie dobrać wspólne, wspólne surowce, zweryfikować jakby wspólne potrzeby.
Ale zawsze mnie ciekawi właśnie, czy takie targi to jest tylko taki element poznania się, witam serdecznie, poznaj moją ofertę, czy też siadamy przy takim stoliku, podpisujemy umowę, sprzedajemy, kupujemy coś.
Budowanie relacji według mnie to jest jedna z kluczowych tutaj cech takiego eventu, takich targów. Podpisywanie umów, nie wiem, czy to się może odbyć na targach, bo to musi być bardziej jakby intymne, intymna przestrzeń, bardziej prywatna.
Mhm.
Jeśli są już jakieś zamówienia w trakcie realizacji, to zazwyczaj to się dzieje tak, że jest jakiś mail z zamówieniem po prostu i on jest już wiążącą umową pomiędzy dwoma stronami, pomiędzy nami jako dostawcą i, i tym klientem.
A taka osoba jak ty, czyli powiedzmy szerzej mówiąc przedstawiciel handlowy,
Tak, tak, można tak generalnie powiedzieć.
w waszej firmie to są osoby, które zazwyczaj jeżdżą właśnie do klientów, kontaktują się mailowo, telefonicznie, ale też pojawiają się na takich targach jak dzisiaj. Czy wszyscy przedstawiciele z waszej firmy przyjeżdżają na takie targi, czy to są jakieś wybrane osoby, które po takich targach jeżdżą?
Znaczy jest zawsze jakiś tam team, jak można tak powiedzieć, aczkolwiek w naszej firmie mamy kilka dywizji, gdzie nasze spektrum produktów jest bardzo szerokie.
Mhm.
I oprócz takiej chemii technicznej, gdzie stricte tutaj reprezentujemy to na targach, mamy też na swojej ofercie różnego rodzaju do surowce do innych branż, na przykład kosmetycznej, farmaceutycznej, spożywczej, do agro i nawozów, surowce, więc jest kilka dywizji i też kilka teamów, które, które jeżdżą na targi.
Mhm.
No inne targi po prostu, bo te targi są stricte coatingsowe do tworzyw.
Mhm. Czyli taka osoba jak ty, która dzisiaj się tutaj pojawiła, musi mieć jakieś ważne aspekty, które, yy, wiesz, działają na takich targach, tak? Że akurat ty zostałeś wytypowany, wiesz, w Polsce jesteś przedstawicielem, ale jedziesz na takie targi, bo szefostwo wie, że możesz dopiąć jakiś tutaj kontrakt.
Tak, no ja bym y, bardziej elastyczny i bardziej mobilny jestem, jeśli chodzi o wiedzę na przykład i różne takie aspekty techniczne w tej branży, właśnie w farbach, lakierach, ogólnie szerzej pojętej branży coatings.
Mhm. To powiedz mi, jakie umiejętności musisz posiadać, czy musi posiadać osoba, która właśnie na takich targach pracuje, która jest przedstawicielem handlowym, ale mimo wszystko tutaj jest na targach.
Pewność siebie, tak bym mógł to nazwać. No oczywiście wiedza techniczna też musi być, ponieważ no, nie tylko przyjeżdżają tutaj osoby, które są odpowiedzialne za zakupy, gdzie dla niego jest ważna cena i dostępność towaru, ale również aspekty techniczne, technologiczne, czyli jakieś parametry specyfikacji, parametry stricte produktu. Um, no wydaje mi się, że otwartość do rozmów. Po prostu niezależnie kto przyjdzie do twojego stanowiska, do twojego stoiska, czy, do, czy ty podejdziesz do kogoś, no pozytywne nastawienie, oczywiście kultura osobista to, to w każdej branży, nawet w codziennym życiu musi być.
No tak.
Um, ale tak, otwartość po prostu i, i szczerość w rozmowie, bo to gdzieś tam wyjdzie po prostu kiedyś, że ktoś gdzieś tutaj coś kręcił i kantował.
Okej. I języki, co najważniejsze języki, prawda? Czy to jest tylko język angielski, jak dzisiaj język niemiecki, czy to musi być multijęzykowy, bo tutaj nie wiadomo, kto podejdzie?
Tak, im więcej języków, tym oczywiście większy wachlarz twoich kontaktów. Wydaje mi się, że język angielski jest tym właśnie językiem najbardziej wymaganym i potrzebnym do budowania relacji. No, z biegiem czasu już wszyscy, tak mi się wydaje, mówią w języku angielskim. Oczywiście są nacje, są kraje, gdzie preferowany jest ichniejszy, ojczysty język, żeby w ogóle zacząć jakieś rozmowy handlowe. Targi przełamują tą barierę, bo jak przyjeżdża jakiś dostawca, to no, musi mówić po angielsku.
Jonasz, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, targi trwają powiedzmy dwa trzy dni, ale ile dni, ile miesięcy wcześniej ty przygotujesz się do, przygotowujesz się do takich targów?
No to porównanie czasu trwania samych targów do całego backstage'u to jest no, duża dysproporcja.
Mhm.
No, firmy zazwyczaj się przygotowują tak od sześciu trzy miesiące przed targami, no bo trzeba zrobić research firm, trzeba się przygotować, co możemy zaprezentować.
Okej.
No, ciężko tutaj przyjechać jakby nieprzygotowanym, bo to raz, że duży wydatek pieniężny, czasowy, bo to cały tydzień trwa, jakby fizycznie tutaj przebywamy na tych targach. A kto odpowiada za organizację? No cały sztab ludzi. My tutaj na targach jesteśmy obecni jako przedstawiciele handlowi, przez reprezentujemy dział zakupów. Są dyrektorzy, czyli osoby, które już mają tą decyzyjność ponad nami, czyli już podejmują jakieś ważniejsze kontrakty, jakieś ważniejsze decyzje podejmują, jeśli chodzi o ceny.
Mhm.
Natomiast cały backstage to tutaj jest odpowiedzialny na przykład dział marketingu, gdzie musi zlokalizować odpowiednie hotele, zlokalizować odpowiednie stoisko, wynająć, te, wynająć ludzi, którzy to zbudują. Także czasu wydaje mi się, że to jest trzy do sześciu miesięcy, tak jak powiedziałem wcześniej, organizacji przed takimi targami.
Okej. A ty jako przedstawiciel handlowy dowiadujesz się, że na takich targach będziesz i jak wygląda twoje przygotowanie?
Pierwsze co, to przeglądam listę wystawców, którzy też się tutaj równolegle z nami wystawiają i patrzę, czy oni już są moimi aktualnymi klientami. To są na pewno pierwsze, pierwsze firmy, do których na pewno, z którymi na pewno będę chciał się skontaktować, bo załóżmy, tak strzelam, pięćdziesiąt procent firm, które już są, którzy już są moimi klientami, nie widziałem ich osobiście. Gdzieś tam wyhaczyłem ich na LinkedInie albo gdzieś po prostu wygooglowałem ich.
Okej.
Natomiast osobiste spotkanie, tak jak mówiłem wcześniej, jest bardzo ważne. Jeśli są firmy, który, którzy nie są moimi klientami, to po prostu piszę do nich zaczepnego maila, bo zawsze na stronach są podane osoby kontaktowe, że chce się spotkać, krótka rozmowa, przedstawić ofertę i zazwyczaj to się kończy sukcesem.
No bo targi właśnie po to są.
Chyba że się odbijesz od, <laughs> od informacji, że nie został mail przekazany dalej, prawda? No bo wysyłasz na kontakt, powiedzmy, firmy ogólny.
No właśnie, jak już są takie strony i są listy wystawców, to już są konkretne osoby albo z marketingu, które to kierują dalej, albo już nawet konkretna osoba, która będzie fizycznie na tych targach. Tak, u nas na stronie internetowej był tutaj dział zakupów przedstawiony, więc
Mhm. Czyli mimo wszystko już patrząc na tą stronę, na ten dział wystawców, można się z tymi osobami skontaktować i ustalić te spotkania co do godziny.
tak, tak, dokładnie. No jedynym ograniczeniem może być to, że już po prostu nasz potencjalny klient albo potencjalny dostawca ma cały grafik zajęty po prostu i trzeba go lekko tam złapać albo na telefon, albo przechodząc koło stoiska i tylko tak pomachać, coś tam pięć minut po prostu rozmowy.
Okej. Okej. A ty w dniu dzisiejszym ile takich spotkań masz ustawionych?
No dzisiaj akurat sześć spotkań tak stricte, które są umówione na godziny, aczkolwiek no pomiędzy spotkaniami no planuję chodzić pomiędzy halami.
Okej.
Może ktoś mi się rzuci w oczy, do którego nie napisałem albo mi nie odpisał.
Okej.
Oczywiście są też na tych targach osoby i firmy, którzy przyjeżdżają jako odwiedzający te targi, czyli nie wystawiają się.
Mhm.
I z nimi jest to najczęściej mówione, że albo podchodzą tutaj do naszego stoiska, albo po prostu gdzieś telefonicznie gdzieś może uda się zgrać na jakąś taką luźną rozmowę, po to, żeby tą współpracę budować.
No tak, porównując taką pracę właśnie na targach z pracą zwykłego, można powiedzieć, przedstawiciela handlowego, jest intensywnie. Muszę powiedzieć, że jest naprawdę tutaj intensywnie, wiesz, sześć spotkań co do godziny.
Tak, tak.
Musisz być jeszcze tutaj na stanowisku, musisz być otwarty na wszystkich gości, którzy przechodzą tutaj przez halę wystawową. W międzyczasie pamiętać, z kim, co będziesz załatwiał, nie? To jest naprawdę, nie powiem, no, przygotowanie.
No przygotowanie, tak, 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 dokładnie, bo y, ciężko się przygotować w dniu targów na, na dany dzień targów. To musi być jednak y, poświęcony czas trochę wcześniej i ważna rzecz, wygodne buty.
No tak. Wygodne buty, dobra, czyli tutaj zauważyliśmy, co musi być w przygotowaniu przedstawiciela handlowego.
Bo troszkę... <laughs> Jasne.
Wygodne buty, wygodny strój, ale mimo wszystko elegancki, no bo tutaj y, musimy reprezentować sobą swoją firmę.
Tak, tak.
Dobra, Jonasz, nie będę Cię teraz zatrzymywał, bo wiem, że już kolejne spotkania i kolejni y, goście na Ciebie czekają. Jeszcze do Ciebie wrócimy, spytamy wtedy, jak te spotkania dopinałeś i czy mamy jakiś kontrakt dzisiaj podpisany.
No, trzymajcie kciuki.
Ze mną jest teraz Patrycja, witam Cię serdecznie.
Witaj, cześć.
Y, jakie są Twoje funkcje w tej firmie?
E, Ja jestem zakupowcem, więc zajmuję się kontaktem e, z dostawcami. Zarządzam tym, co już kupię i e, udostępniam to handlowcom, żeby później to sprzedali.
A jak łączysz właśnie swoją profesję z profesją handlowców? Jaki macie ze sobą kontakt i jak działacie wspólnie?
E, No, utrzymujemy cały czas kontakt, ponieważ jednak zajmuję się kilkoma produktami, jest wielu handlowców, więc te ilości, które zakupiłam, szybko się zmieniają, więc właściwie codziennie jesteśmy, że tak powiem, na łączach, kontaktujemy się, ustalamy marże.
Okej, a jakie są plany na dzisiejsze targi? Jaki mamy tutaj dzisiaj cel?
E, Przede wszystkim e, wzmocnić bazę dostawców i również klientów.
Czyli masz na dzisiaj przygotowaną bazę dostawców, do których będziesz uderzać, tak żeby jeszcze bardziej roz, rozszerzyć swoją, swoje działania.
Tak. Tak, biegam dzisiaj po spotkaniach. E, Niektórzy dostawcy Również mają tutaj zarezerwowane swoje miejsca, niektórzy przychodzą do nas, także no dużo się dzieje.
No właśnie zauważyłem, że strasznie ciężko Cię dorwać tutaj na tych targach. Patrycja jest z każdej strony rozrywana, co do, co do minuty masz tutaj spotkania umówione, więc fajnie, że udało mi się tutaj z Tobą złapać.
Tak.
Ale jeszcze chciałem poruszyć temat Twojej pracy, pracy handlowca. Jak wygląda to z wynagrodzeniem i innymi świadczeniami?
To znaczy, no, tutaj bazą jest ta podstawa, do której są liczne dodatki, benefity, między innymi benefity sportowe, czyli karta Multisport, również prywatna opieka medyczna. No i oczywiście dla handlowców jest to, jest to procent z wynegocjowanej marży. Dla produkt menadżera takiego jak ja również są to premie oraz prowizja.
Okej, a przy takich targach, jeśli na przykład poświęcasz na to trzy cztery dni, to jest doliczane do jakiejś właśnie premii, doliczane do jakiejś diety, czy jak to wygląda?
Tak. Tak, tak, oczywiście mamy dodatkowo opłaconą premię, no i również wyjazd sam w sobie jest dodatkiem, ponieważ możemy zwiedzić naprawdę różne miejsca, nie tylko w Europie, ale właściwie na całym świecie. Ja w tamtym roku byłam w Brazylii, w tym roku też jest planowany wyjazd do Dubaju, także no, wiele planów przed nami, które mamy nadzieję zrealizować.
Czyli z jednej strony doradca handlowy, który musi pracować na telefonie, mailowo, dopinać spotkania, ale mimo wszystko jest ta dynamika tej pracy, że też troszkę się pozwiedza, troszkę się odwiedzi tych klientów.
Oczywiście, no będąc na takich targach, tak jak tutaj jesteśmy, trzy dni, nie ma za wiele na to czasu, ponieważ no, targi są od godziny dziewiątej do siedemnastej, osiemnastej. Natomiast też zawsze znajdzie się chwila, żeby trochę pozwiedzać. Moja szefowa w tamtym roku była w Meksyku, więc super wspomnienia, zobaczyła wiele, bardzo zadowolona. A ja z Brazylii też mam super wspomnienia, także jak najbardziej polecam.
Ale dostałem też informację, że oprócz tutaj targów stricte na stanowiskach, to wieczorem jest jakaś impreza.
Zazwyczaj tak, są, że tak powiem, zapoznawcze spotkania z klientami, także no tak właśnie, żeby wzmacniać te relacje.
Czyli luźny networking. To wybierzemy się dzisiaj na taki.
Dokładnie tak. <laughs> Zapraszamy.
<laughs> Już bez kamery, ale się przejdziemy.
<laughs> Jasne.
Dobra, ja Cię nie zatrzymuję, leć na kolejne spotkanie, a ja też się tu jeszcze porozglądam.
Dobra, dziękuję bardzo.
Jonasz, jesteś już po pierwszym spotkaniu, powiedz mi i widzom, jak poszło.
Wydaje mi się, że dobrze. Początek był troszkę zaskakujący dla mnie, ponieważ dodatek, który oferowaliśmy Uniepalniacz, nie wywołał żadnej, nie spowodował żadnej innowacji w gotowym produkcie naszego klienta. Postanowiliśmy, że zaproponujemy mu kolejne modyfikacje tego uniepalniacza, ponieważ wiemy, że nasz, że nasz dostawca ma to w ofercie. Jako że jest to bardziej specjalistyczny produkt, tutaj będziemy musieli się wykazać też podejściem takim, że musimy rozwiązać pewnie też techniczny aspekt naszego klienta. No ale my jesteśmy tym łącznikiem pomiędzy finalnym klientem a naszym dostawcą, więc tutaj wymiana informacji będzie jak najbardziej płynna.
Czyli też są wyzwania w takiej pracy, tak? Bo widzę, wiesz, z jednej strony przedstawiciel handlowy, a z drugiej musisz mieć szeroką wiedzę na temat i produktów, i rozwiązań.
Najczęściej wychodzi takie wyzwanie też od naszego klienta, bo to klient, żeby istnieć na rynku, musi wprowadzać jakieś innowacje. Nie może produkować, czy może, ale nie wybije się.
I, tak.
Wybije się jakąś innowacją, przez to szuka nowych dostawców, nowych rozwiązań, nowych surowców. No i wtedy my wchodzimy tutaj jakby yy, z otwartą stroną naszego katalogu po prostu w jego ramiona.
Z jakąś kontrofertą, żeby go czymś zaciekawić.
Tak, tak.
Czyli powiedz mi, e, jakie tutaj przygotowanie do takich targów musisz mieć, albo nie tylko do targów, do tej pracy, żeby cały czas się rozwijać.
Yy, ciekawość naukowa?
Mhm.
Myślę, że to jest dobre podejście, bo nie tylko umiejętności handlowe, wiesz, relacje interpersonalne, zasady handlu międzynarodowego się przydają, ale również ta ciekawość naukowa, żeby być na bieżąco nowinek technicznych, jakie są y, nowe restrykcje Unii Europejskiej, jeśli chodzi o tam jakieś przepisy substancji lotnych. Oczywiście to jedna z tysiąca pewnie rzeczy i, i tych rozporządzeń Unii Europejskiej, ale ciekawość naukowa, myślę, że jest to dobry, do, dobry przykład.
I znajomość branży, co najważniejsze, bo wiesz, sprzedać produkt, zaoferować go, czy też znaleźć klienta to jedno, ale znajomość całej branży waszej musi być, tak?
Tak, tak. No, żeby wiedzieć mniej więcej, o jakich dostawcach się mówi, o jakich producentach, żeby mniej więcej znać produkty czy aplikacje, czy na przykład, żeby nie palnąć gafy, że farbą drogową maluje się statki na przykład, czy coś takiego. No, pewnie można, ale inna aplikacja.
A powiedz mi jakieś ciekawe case'y, trudne, śmieszne, interesujące.
Miło wspominam sytuację, kiedy technolog zaprosił nas na uruchomienie instalacji do jego klienta, bo tam miał swoje, swoją też siatkę klientów. Nie wiem, czy potrzebował mnie fizycznie, aczkolwiek chciał mi pokazać też od podszewki, jak wygląda przetwarzanie naszego produktu, co z tego wychodzi końcowo, jak jest, jaka jest finalna aplikacja, finalny produkt. Na tym spotkaniu było o tyle praktycznie i przyjemnie, że mogłem też od technicznej strony po, przedstawić naszemu klientowi, finalnemu jemu odbiorcy, jak wygląda nasze zaplecze techniczne, jak mhm. działamy z logistyką, że możemy zaproponować mu jakieś awaryjne dostawy, mamy swoje magazyny, więc każdy, każda forma kontaktu z klientem, czy telefoniczna, czy właśnie fizycznie na jakimś miejscu budowy, czy miejscu aplikacji, jest wskazana.
No ale tutaj musiałeś wykazać się swoją sporą wiedzą techniczną na temat produktu i żeby wiedzieć, o czym ten klient mówi, wiedzieć, jak ta linia wygląda.
Tak, no tutaj znowu wrócę do tej ciekawości naukowej. Po prostu sama karta techniczna produktu nie wystarcza. Trzeba googlować, trzeba czytać jakieś czasopisma. Wiele jest nowinek technologicznych gdzieś na jakichś yy, mniejszych fanpage'ach gdzieś na internecie, którzy po prostu są w zajawkowiczach, mogę tak to powiedzieć, yy, którzy są pasjonatami, po prostu od deski do deski wszystko znają i chętnie się tym, tym dzielą z ludźmi. I trzeba po prostu poświęcić trochę prywatnego czasu, ale to owocuje.
Czyli jak widać, praca przedstawiciela handlowego to nie tylko kontakt telefoniczny, kontakt mailowy, ale też poszerzanie tej swojej wiedzy, żeby być jeszcze lepszym i żeby zbierać jeszcze więcej kontaktów.
Tak, tak, no trzeba mieć jakąś pasję i smykałkę do tego, tak mi się wydaje. Nie tylko handlową, ale też taką techniczną.
Moi drodzy, teraz kolejne spotkanie u dostawcy przed Wami i przed nami, bo ja też postanowiłem się z Wami wybrać.
Tak jest, idziemy do naszego dostawcy z Azji, z którym już od kilku lat handlujemy czynnie. Em, Mamy zamiar poznać e, aktualną politykę cenową tej firmy, jakie są trendy na rynku, jakie mają plany sprzedażowe na rozwój albo na dalszą dystrybucję do Europy.
Okej, no to zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Chodźmy.
Jasne.
Bohaterowie naszego materiału uczestniczą teraz w spotkaniu z dystrybutorem. Ja bacznie obserwuję to wszystko z boku, po to, aby jeszcze lepiej poznać pracę przedstawiciela handlowego na targach. Jonasz, jesteśmy już po tym spotkaniu. Ja tak z boku się przyglądałem, jak wasza praca wygląda. Dziewczyny już pobiegły na kolejne spotkanie, a ty nam pokrótce opowiedz, jakie wnioski z tego spotkania możemy wyciągnąć.
Tak. E, No, wnioski są takie, że no niestety dostawca nas zaskoczył podwyżką cen. Em, Na plus jest to, że udało nam się wynegocjować lepsze warunki płatności, co u nas w handlu międzynarodowym jest bardzo kluczowe, ponieważ zanim towar dopłynie na przykład właśnie z Azji, tak jak byliśmy teraz na spotkaniu z azjatyckim dostawcą, zanim towar dopłynie, już nam mija termin płatności, a my jeszcze towaru na przykład nie sprzedaliśmy, jeśli sami oferujemy na wydłużony termin płatności do naszych klientów, więc żeby zapewnić tę płynność finansową, musimy wynegocjować lepsze, korzystniejsze dla nas warunki płatności, co na, wydaje mi się, że nam się to udało uzyskać, co zrobiliśmy to.
Mhm.
Em, Natomiast czy nasi klienci zaakceptują podwyżkę cen, no rynek zweryfikuje, czas zweryfikuje, bo oni też muszą to wrzucić w swoje kalkulacje. No wydaje mi się, że chyba z sukcesem zakończyliśmy spotkanie.
Jonasz, widzieliśmy przed chwilką, jak ta praca wygląda w rzeczywistości, w praktyce, ale powiedz mi i osobom, które chciałyby taką pracę podjąć w waszej firmie, od czego trzeba zacząć?
E, Znaczy no na pewno trzeba zacząć od postawienia, postawienia sobie pytania, czy chce się nudzić w pracy. No ja patrząc na mojego tatę, który też był również y, przedstawicielem handlowym, widziałem, jak pracuje. Ciągła ym, dynamika sytuacji, zmiana sytuacji. E, U nas w handlu też jest tak, że ceny się zmieniają często po tygodniu, po dwóch tygodniach, gdzie od trzech, czterech lat mamy taką sytuację, że rynek właśnie tych surowców chemicznych jest bardzo em, no, dynamiczny i często nie do przewidzenia lub do przewidzenia jakimiś tam specjalnymi narzędziami. E, Natomiast y, to jest duży plus tej pracy, że nie ma tutaj nudy, cały czas coś się dzieje. Em, Nie wiem, czy dobrym plusem jest to, że czas szybko mija, <laughs> ale jest ym, duża perspektywa na rozwój, ja tak bym to nazwał w handlu.
No,
River to sea will
Na tym spotkaniu starałem się wczuć w rolę przedstawiciela handlowego. Myślę, że mi poszło to wyśmienicie, bo po prostu tutaj siedziałem z Wami przy tej konwersacji, ale muszę szczerze powiedzieć, że zupełnie nie wiedziałem, o czym ta pani mówi, jeśli chodzi o ten temat wasz.
Mhm.
Możesz tutaj pokrótce powiedzieć, w jednym zdaniu podsumować, o co w tym wszystkim chodziło.
No, słownictwo i skróty logistyczne i handlowe no, nie są zrozumiałe dla osób postronnych. E, rozmawialiśmy o bazach dostawy, mm, cenach, produktach, wszystko w skrótach, żeby było szybciej. Tematem był rozpuszczalnik akurat do, do tematów budowlanych i rozmawialiśmy o na zacieśnieniu naszej współpracy, e, o tym, żeby zwiększyć ilości kupowane, ale w zamian chcielibyśmy dostać lepsze warunki zakupu. No i myślę, że wszystko się udało, jest na dobrej, no, na dobrej drodze.
Jestem naprawdę pod pełnym wrażeniem waszej znajomości tematu. Wiadomo, że w tym siedzicie, więc musicie znać ten temat, ale jak ja słuchałem, co ta pani opowiadała, rozumieć rozumiałem, ale nie wiedziałem właśnie, do czego połączyć te wszystkie wasze skróty myślowe, skróty na tej prezentacji, więc naprawdę jestem pod pełnym wrażeniem tego, co robicie, więc
Tak, jak najbardziej. O czym? Mhm, mhm. Tak, to jest kwestia doświadczenia i zaznajomienia się z tematem.
doświadczenie to jest najważniejsze.
Tak.
Za nami w tle kolejne spotkanie, a z Tobą, Aniu, chciałbym porozmawiać na temat dzisiejszego dnia targów. Jak możemy je podsumować?
Byliśmy mocno obłożeni. Było mnóstwo spotkań, zarówno u nas na stoisku, jak i mieliśmy zewnętrzne spotkania, więc myślę, że owocnie czekamy tak naprawdę na zamówienia i na nowe kontrakty.
To jest najważniejsze. A czy dzisiaj coś dopięliśmy, czy raczej to były takie rozmowy polepszające sytuację z firmami?
A raczej polepszające stosunki, natomiast no, każdego dnia uczymy się czegoś nowego, a więc każdy z pracowników też ma szansę na, na samorozwój. Nie tylko działamy w, na korzyść firmy, ale też każdy się sam rozwija i dowiaduje się i o sobie czegoś nowego, a i o firmie.
O, to też jest bardzo ważne, ale przed nami jeszcze jeden dzień targów, więc jeszcze ten samorozwój może być zorganizowany.
Dokładnie tak. I na to czekamy.
Czyli, widzi... Czyli widzimy się jutro.
Widzimy się jutro.
I działamy dalej. Podsumowując pierwszy dzień targów, muszę powtórzyć słowa Ani, że takie wydarzenie to nie tylko dopinanie kontraktów, to nie tylko poznawanie nowych klientów, ale również i co najważniejsze samorozwój dla przedstawicieli handlowych. A to ważne. A teraz idziemy się przygotować przed wieczorną imprezą i widzimy się tutaj jutro. Rozpoczynamy drugi dzień po przepysznym śniadaniu. Teraz jedziemy na halę targową pełni sił, witalności i pomysłów na nowe biznesy, więc chodźcie z nami. Drugi dzień tego wydarzenia, tak jak dowiedziałem się wczoraj, będzie wyglądał analogicznie do tego pierwszego, czyli mnóstwo różnorakich spotkań, dopinanie nowych kontraktów, poznawanie klientów. Zobaczmy to w dużym skrócie.
Zbyszku, dział handlu surowcami firmy Cortex. Dlaczego ludzie wybierają akurat pracę w tym dziale?
Cortex jest firmą z wieloletnim doświadczeniem, dobrze umiejscowioną na rynku, z dbającą o swoich pracowników. Oferuje szkolenia, udział w konferencjach, w, tak, w targach branżowych, takich jak właśnie teraz European Coatings Show. Realizacja celów, które zostały postawione pracownikom, powoduje, że mają oni dosyć szybką ścieżkę kariery, możliwość wewnętrznego awansu w, w strukturze firmy. Myślę, że nie bez znaczenia jest również to, że mamy bogaty pakiet benefitów, które firma oferuje dla, dla pracowników. A chyba najważniejsze jest, że to jest zgrany zespół, a w, który nastawiony jest na realizację wyzwań, celów, e, współpracę z, z kontrahentami, jakby dopięcie dealu, czyli szukamy takich ludzi, którzy są wytrwali, silni i mają motywację do działania.
No właśnie zauważyłem tutaj podczas tych targów, że tutaj każdy z waszego działu razem współpracuje, pracuje, nie wiem, woła do siebie powiedzmy do stolika, jak już ma jakiegoś klienta, to mówi chodź też do nas, dopniemy razem tego deala, połączymy się i, i zrobimy jakiś kontrakt, prawda?
Tak, funkcjonowanie firmy no to jest współpraca pomiędzy działami. Dział handlowy bez, bez działu logistyki, bez księgowości, bez administracji nie dałby sobie rady, tak? Więc to jest jakby to, do czego wszyscy dążymy, żeby ta współpraca była jak najlepsza. Powinniśmy sobie pomagać, pomagamy sobie i myślę, że w osoby, które są tutaj, ale również te, które w, w biurze pracują, mogą potwierdzić, że Cortex to jest zgrany zespół, który dąży w, w jednym kierunku.
Jeszcze jednym zdaniem do młodych ludzi, którzy chcieliby się przyjąć do waszej firmy, na przykład do działu handlu międzynarodowego, jak to można powiedzieć? Jak, jak byś chciał ich zachęcić?
A w, myślę, że same najważniejsze jest to, że praca u nas daje satysfakcję, ludzie są e, nastawieni na realizację celów, te cele są wykonalne, ale ambitne, więc jeżeli ktoś chce się rozwijać e, w zakresie handlu surowcami chemicznymi, zapraszamy do nas.
Super. Aniu, zbliżamy się ku końcówce dnia drugiego. Jak możemy w kilku zdaniach podsumować te całe targi?
Mamy sporo tematów do obrobienia, sporo osób poznaliśmy, sporo osób umocniliśmy swoje relacje i pozycje, więc myślę, że jeszcze dużo pracy przed nami, dużo dobrej roboty zespołu wykonana, więc liczymy jeszcze na ten trzeci dzień, liczymy na więcej, a później wracamy i działamy u siebie.
No właśnie, ale czy zostały wszystkie spełnione przesłanki, to po co tutaj przyjechaliście?
Myślę, że tak. Myślę, że na ten moment targi możemy uznać za udane.
Udane, czyli w przeciągu powiedzmy, nie wiem, miesiąca, dwóch tygodni w Polsce, czy też jeżdżąc y, do swoich klientów, ciężko byłoby zdobyć tyle informacji, tylu klientów, co tutaj na targach.
Dokładnie tak. Troszkę mamy inną atmosferę, inne nastawienie klientów i dostawców, e, więc no jest to inny rodzaj biznesu niż takie spotkania osobiste na miejscu, natomiast i takie, i takie w naszej pracy są codziennością i jest to coś, co lubimy.
Okej.
Natomiast powiedz mi, Wojtku, jak Tobie podobało się e, te parę dni z nami?
No właśnie chciałem to też w kilku zdaniach podsumować, że jestem pod pełnym wrażeniem waszego zaangażowania i tego, co tutaj robicie, że to nie jest powiedzmy przyjechać, odbębnić osiem czy dziewięć godzin na targach, wiesz, zjeść ciasteczko, wypić z klientem kawę, tylko wy maksymalnie wykorzystujecie ten czas, czyli wiesz, dopinacie każdy temat, dziesiąta, już lecę tutaj do tego klienta, dziesiąta trzydzieści, jedenasta trzydzieści, do tamtego klienta. Naprawdę jestem pod pełnym wrażeniem zaangażowania wszystkich przedstawicieli handlowych w waszej firmie, co bardzo mi się podobało, że to jest mega wykorzystany czas na takich targach, mimo tych siedmiuset czy ośmiuset kilometrów, które pokonaliście, żeby tu jechać, to jest to pełne zaangażowanie. Wiadomo, że do osiemnastej później jakiś networking wieczorny, rano o siódmej śniadanie, sporo czasu i sporo wyzwań <laughs> przed wami i za wami, ale pełne zaangażowanie, więc, więc mogę pogratulować tego.
Super. Zapraszamy do Cortexu.
Tak jest, ja też zapraszam serdecznie. Podsumowując ten materiał, muszę powiedzieć, że praca przedstawiciela handlowego jest mega ciekawa, ale też intensywna i, no i fajna, rozwojowa, nie?
Dokładnie tak.
Dzięki bardzo.